Kolejną aplikacją chmurową z rodziny 360, pokazałem Wam już ich co najmniej trzy, jest aplikacja Configurator 360. Czym jest taka aplikacja? Zwróćcie uwagę, mamy w Inventorze, jak wiecie, mamy wbudowaną technologię iLogic, możemy budować zaawansowane zestawy różnego typu konfiguratorów. I zobaczcie, mam tu na przykład przygotowany taki konfigurator sobie już w iLogicu, gdzie podając na przykład parametry, takie jak na przykład wysokość schodów, wystarczy, że podam po prostu odpowiednią wartość. Natychmiast taki element jest mój przebudowywany. Mogę zmienić na przykład wyposażenie, na przykład ze szklanych płyt bocznych na taki typowy wykończenie balustrady z postaci po prostu elementów takich prętowych. No i generalnie w ten sposób możemy tutaj w tym naszym zestawie działać. Przełączać się między kolejnymi konfiguracjami, nie ma tu żadnego problemu. No tak, ale taki konfigurator jest bardzo wygodny dla nas, natomiast często elementy, które produkujemy, które chcemy pokazać, tak naprawdę powinny być prezentowane do naszych klientów, żeby nasi klienci mogli sobie sprawdzić, w jaki sposób albo skonfigurować samemu elementy, które produkujemy, i wysłać do nas zapytanie, że tak, taki element o takiej konfiguracji nas interesuje. W jaki sposób w tym momencie można by udostępnić taką konfigurację naszego zespołu na zewnątrz dla naszych przyszłych kontrahentów. I okazuje się, że mamy tutaj nowe narzędzie, narzędzie, które nazywa się Configurator 360. Wystarczy wejść po prostu na stronę konfigurator360.autodesk.com i zobaczcie. I tutaj automatycznie po zalogowaniu będziecie w stanie dostać się do takiego panelu administracyjnego, który pozwoli Wam na przygotowanie Waszych własnych konfiguratorów. Przede wszystkim w jaki sposób przygotować nasz projekt. No, nasz projekt musimy w tym momencie zapisać i zachować po prostu, spakować do pliku zip. Ja tutaj taki, już nie będę pokazywał, że mam taki plik już spakowany, więc ten cały zespół, który macie, musicie tak naprawdę wziąć, spakować do pliku zip. Następnie wchodzicie do panelu administracyjnego konfiguratora 360, zakładacie nowy projekt, zakładacie mu jakąś nazwę, na przykład schody 360 albo jakąś inną nazwę, niech to będzie na przykład schody. Niech to będzie plik typu zespół. W nawiasie wskazane jest zip, więc musimy w tym momencie też pokazać, wskazujemy, że to będzie, a zobaczcie, w listy możemy wskazywać pojedyncze części jako do konfiguracji, całe zespoły, zespoły wykorzystujące też szkielet. Musicie wtedy wskazać plik, który jest szkieletowym, steruje całym waszym zespołem, ewentualnie pliki typu ETO, czyli Engineering to Order, to jest taka dodatkowy produkt, taki rodzaj jakby bardzo zaawansowanego iLogica w Inventorze, ale skupmy się na tym, co możecie bezpośrednio dostać, czyli na pewno zespoły, spakujecie zespół wraz z częściami, wszystko razem kopiujecie, wskazujecie zespół startowy, no i musicie wskazać ten plik zip. Ja tu mam przygotowaną, widzicie, trochę prób miałem, kilka różnych wersji, kombinowałem. Wskazujemy taki oto plik zip, ładujemy I po chwili program mówi, że nasz plik jest w tym momencie ładowany. On w tej chwili jeszcze jest przetwarzany przez serwery. Tam w tle działa serwer ETO, czyli taki serwer, który zarządza konfiguracjami. Po chwili odświeżenia, jak odświeżycie, zobaczcie, pojawia się wasz element, jest gotowy do pracy, do projektowania. To, co możemy zrobić w tym momencie, to możemy wejść w jego edycję, gdzie możemy na przykład dodać jakieś opisy. Co to są za schody, opis, znaczy nazwa waszego projektu, opis dokładny. Możecie w tym momencie określić, kto może oglądać, czy ma być na przykład, czy mogą oglądać tylko w tej chwili ja jako administrator, czy może być na przykład udostępniony być ten projekt, konfigurator dla użytkowników autoryzowanych, czy chociażby możemy mieć opcję Unrestricted Viewing, czyli po prostu każdy, kto się zaloguje, będzie miał, dostanie ten link od nas z tym projektem, będzie mógł go sobie po prostu obejrzeć i konfigurować. Mamy też możliwość wejścia w okna parametry, czyli program te parametry, które mieliśmy zdefiniowane bezpośrednio w Inventorze, on tutaj nam pokazuje. Zwróćcie uwagę, że te parametry, które tu mamy, no muszą zostać zaznaczone jako parametry kluczowe. W ten sposób program będzie wiedział, że to są parametry te, do których się oczekuje, które mają być zmieniane. Możemy tutaj w tym momencie ewentualnie wprowadzić własne nazwy tu w interfejsie. Na przykład tu usunąć podkreślenie, tu na przykład przetłumaczyć jako na przykład balustrada, czy chociażby określić, że tu będą na przykład stopnie, tak? Ilość stopni i ten parametr na przykład chciałbym, żeby był na przykład parametrem tylko do odczytu. Zaznaczamy, że ten parametr jest tylko do odczytu, bo program będzie chciał, żeby wyliczał nam po prostu, jaka jest ilość w tym momencie stopni w naszym elemencie, w naszym projekcie. No, wracamy na zakładkę dostępu. To jest adres, w którym będziemy mogli pracować. Program, zwróćcie też uwagę, no, jest w wersji testowej 90-dniowej, ja już od 10 dni się nim bawię, więc jeszcze zostało mi około 80 dni pracy. No i w tym momencie możemy przystąpić na przykład do, może jeszcze wrócimy do naszych projektów. Zobaczcie, że mamy jeszcze tu sporo różnych opcji, które możemy przygotować nasz konfigurator. Przede wszystkim możemy na przykład wprowadzić naszą nazwę firmy, informację o naszej firmie, określić kolory na jakim tle, adres ewentualnie do naszej firmy, możemy wstawić nasze logo, czy jakieś dodatkowe informacje, które mogą pozwolić z Wami się skontaktować. Możecie też w tym momencie określić, jeżeli chcecie, żeby Wasze pliki były udostępniane do ściągnięcia, możecie na przykład powiedzieć, że chcecie, żeby na przykład pliki były udostępniane jako w formacie STEP, STAT, czy na przykład zespołu Inventora, czy na przykład zupełnie inne formaty, czy chociażby też grafiki, jeżeli potrzebujecie, więc możecie sami wybrać, co chcecie ewentualnie udostępnić. To jeszcze raz możliwość ustawienia, kto ma do nowych projektów dostęp. No i tu ciekawa opcja, co się nazywa RQF, czyli zapytanie ofertowe. Inaczej mówiąc, możemy w tym momencie skonfigurować sobie, do kogo ma być zostanie wysłany e-mail z informacją, przycisk zamawiam możecie dodać, czy ewentualnie jakiś tekst standardowy, który będzie się pojawił. Proszę o wycenę na przykład z danych schodów, czy jakiś inny. Możemy też zdefiniować sobie grupę użytkowników, no i generalnie skonfigurować w bardzo szeroki sposób ten wasz układ. W takim razie spróbujmy zobaczyć, jak to wygląda, bo gadam już od kilku minut. Zobaczcie, że możemy sobie w tym momencie wejść w edycję tego naszego, czy w edycję, w podgląd tego naszego układu, tego projektu. Zobaczcie, w tym momencie on jest wczytywany. Tworzony jest podgląd tego naszego zespołu. Parametry są sczytywane i za chwileczkę zobaczymy w interfejsie bezpośrednio, zobaczcie, w przeglądarce internetowej mamy dostępny po prostu ten nasz model tych schodów. Możemy sobie tutaj oglądać, przyjrzeć się dokładnie, jak one wyglądają. Możemy w tym momencie spróbować znowu wprowadzić parametry jakieś, na przykład wysokość schodów zmienić i zobaczcie, po chwili automatycznie zostaje przebudowany po prostu zespół, tak żeby można było go tutaj sobie obejrzeć, czy akurat o to nam chodziło. Być może chcemy zobaczyć ten z inną balustradą wariant, więc też taki wariant jest w tym momencie przez program przeliczany. No i widzimy natychmiast, jak takie schody wyglądają. Może to być tak naprawdę dowolne urządzenie, które produkujecie, które chcecie, żeby udostępniać swoim klientom w różnych konfiguracjach i w tym momencie macie z głowy tą informację, proces tutaj, no, w jaki sposób udostępnić, czy pokazać swoim klientom, jak model będzie wyglądał, jak go można skonfigurować. Zobaczcie, tu są w tym momencie zaznaczone przeze mnie formaty, w jakich może użytkownik pobrać. W tym momencie mam zaznaczone te trzy formaty. No i też ten przycisk, o którym mówiłem, zamawiam, tak? Czyli pojawia się w tym momencie okno dialogowe, które w tym momencie po wypełnieniu danych kontaktowych użytkownik wyśle Wam zapytanie po prostu, co go interesuje i ewentualnie wasz dział sprzedaży ma już w tym momencie odpowiednio kontakt z klientem zainteresowanym właśnie nad takim oto rozwiązaniem. Jak widzicie, aplikacja bardzo prosta. Jedyne, co musicie zrobić, to po prostu w Inventorze przygotować sobie waszą konfigurator w iLogicu. O, tu mam zdefiniowaną całą tam, powiedzmy, tą naszą, ten kod tutaj różnych parametrów, które się są przekazywane między, powiedzmy, różnymi elementami. I zapisać to w sposób, skopiować nasze, spakować to do pliku zip, no i otworzyć w konfiguratorze i automatycznie tutaj te elementy już macie do dyspozycji, możecie się nimi chwalić czy współdzielić po prostu z innymi użytkownikami. Mam nadzieję, że zainteresowała Was ta technologia, bo jest bardzo prosta w użyciu. Jeżeli tylko Wasza konfigurator działa w iLogicu poprawnie, bez problemów, to będzie tak samo, ma duże szanse pracować w konfiguratorze 360 bez problemów, bo wykorzystuje on praktycznie tą samą technologię do budowania tych zespołów. Tyle na dzisiaj.
Zachęcam do przetestowania tej usługi. 90 dni bezpłatnych testów jest dostępnych w tej chwili i zapraszam na kolejną prezentację.